Cześć Wam wszystkim w tym filmie, dosyć ważnym filmie, bo jest czwartek, a każdy czwartek, jeśli tylko jest pierwszym czwartkiem tygodnia, jest bardzo ważnym czwartkiem. Jak w zasadzie każdy dzień. Ale no dobra, nie o to chodzi, nie o to chodzi. Dzisiaj sobie chwilę porozmawiamy, chwilę porozważamy słowo i dostaniecie jakieś zadanie duchowe na dziś. Jesteśmy już po zmartwychwstaniu, odrodzeni do nowego życia i wiem, że to drugi dzień już po powrocie do szkoły, przynajmniej dla mnie. I warto, abyśmy pozostali jakby w tej atmosferze, żebyśmy zapamiętali to, co się stało, żebyśmy zachowali w sercu to, czego doświadczyliśmy podczas Triduum i szli z tym dalej. Zapraszam do oglądania.
For the people I've seen, I reach where they desire.
Słuchajcie, ja mam dla Was tutaj taką ciekawostkę. Uwaga, na początku filmów teraz zmienia się forma, bo będę dawał jakieś takie ciekawostki, co wydarzyło się tego dnia, albo kto jest patronem dzisiejszego dnia, a dzisiaj jest taki patron, że musiałem o nim wspomnieć. Ale zanim, to tego dnia, 31 marca w 1541 roku pierwszym generałem zakonu jezuitów został Ignacy Loyola. Uwaga, kto nie czytał, tego zachęcam do przeczytania ćwiczeń duchowych świętego Ignacego Loyoli. Jego dzieło życia, którym posługują się jezuici. Myślę, że wielu z Was słyszało w ogóle o czymś takim jak rekolekcje ignacjańskie, to właśnie od niego, od nich to wszystko, od jezuitów. Ale co dalej mogę powiedzieć? Święty Izydor. Święty Izydor. Kim był święty Izydor? Święty Izydor, patron dzisiejszego dnia, patron internetu. To jest ciekawe, że my tu wchodzimy. Ja przynajmniej wybrałem taką formę ewangelizacji, próby ewangelizacji w internecie i widzę, że wielu z Was, więcej też tego widzę na Instagramie czy na YouTubie, więcej takich prób ewangelizacji właśnie przez internet. I taki krótki przekaz na dziś, bo mówili, że ma być krótko, konkretnie z rana. To pamiętajcie, jeśli zabieracie się za ewangelizację w internecie, to co było napisane... Przepraszam, strąciłem kamerę, jak chciałem wziąć Pismo Święte. To, co jest napisane tu, w tej super księdze, w Piśmie Świętym, Dziejach Apostolskich. Zanim święty Paweł i święty Barnaba zabrali się za ewangelizację, zadbali o swoją własną modlitwę, o post i jałmużnę. Także zanim zabierzecie się za nawracanie kogokolwiek z twojego otoczenia, nie tylko w internecie, ale tu przy okazji właśnie mówię o internecie, przy okazji tego świętego Izydora.
Jeśli zamierzacie działać jakoś tak apostolsko, apostolsko chyba tak się mówi, zamierzacie komuś przekazywać dalej tą wiarę, głosić ją wokół swoich znajomych, zadbajcie najpierw o swoją osobistą modlitwę, o post za te osoby, w intencji tych osób, które będziecie ewangelizować, które będziecie próbowali zbliżać do Boga. I zadbajcie o jałmużnę. Przede wszystkim zadbajcie o swoją własną duchowość, a dalej to jakoś samo pójdzie ta ewangelizacja świadectwem i słowem. Ale najpierw zadbajcie o to, co dla Ciebie, a ja Wam życzę dobrego dnia. Pomódl się dzisiaj kompletu. No. <laughs> Takie klasyczne zadanie. Pa, pa.
For the people I've seen, I reach where they desire.